Najważniejsze hybrydyzacje oraz kształty cząsteczek na maturze z chemii. Cząsteczki, dla których orbitali walencyjnych atomu centralnego przypisujemy typ hybrydyzacji S P, jak na przykład C O dwa, mają zawsze kształt liniowy. No i wtedy wygląda to tutaj na naszych kasztanach w ten sposób, tak? Jest to kształt liniowy. Jeżeli orbitalom walencyjnym atomu centralnego przypiszemy typ hybrydyzacji S P dwa, to tutaj mamy dwie opcje. Albo będzie to kształt trygonalny, czy też trójkątny, trójkąta równobocznego, czyli w ten sposób, na przykład B F trzy, tutaj atom boru i dookoła trzy atomy fluoru, to wtedy właśnie, e, mamy taką strukturę, jest to kształt trygonalny i ten kształt występuje tak, wtedy kiedy mamy hybrydyzację S P dwa i kiedy na atomie centralnym tutaj nie ma żadnej wole-, wolnej pary elektronowej. Jeżeli mamy S P dwa i jest wolna para elektronowa na atomie centralnym, na przykład S O dwa, e, tak wygląda, czyli tutaj mamy atom siarki i to niżej to są dwa atomy, e, tlenu, a na atomie siarki mamy tutaj jeszcze jedną wolną parę elektronową, to wtedy jest to kształt kątowy. Dla hybrydyzacji S P trzy kształt tetraedryczny, jak tutaj na przykład, e, metan, węgiel, atom węgla i dookoła cztery atomy wodoru. E, I taki kształt tetraedryczny mamy wtedy, kiedy na atomie centralnym nie ma żadnej wolnej pary elektronowej. Jeżeli na tym atomie centralnym pojawia się już jedna wolna para elektronowa, jak to jest w przypadku amoniaku, tutaj mamy atom azotu, a tutaj to poniżej to są trzy atomy wodoru i tutaj jeszcze właśnie mam wolną parę elektronową, to wtedy mamy kształt piramidy trygonalnej. Jeżeli na atomie centralnym, tak jak w przypadku cząsteczki wody, atom tlenu i tutaj poniżej dwa atomy wodoru, będą aż dwie wolne pary elektronowe, tutaj na tym atomie tlenu, to wtedy mamy kształt kątowy. A gdyby na atomie centralnym były aż trzy wolne pary elektronowe, jak to jest w przypadku na przykład H C L O, H C L i tutaj O, i tutaj są aż trzy wolne pary elektronowe, to wtedy mamy kształt liniowy.